To zapraszam do pierwszego listu do Koryntian, do 15 rozdziału. I czytamy parę wersetów od 16 do 20 wersetu. Może powstajmy na czytanie Słowa Bożego. Przepraszam, że do góry, na dół. 15 rozdział pierwszego listu do Koryntian od 16 do 20 wersetu. Jeśli bowiem umarli nie bywają wzbudzeni, to i Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna jest wiara wasza. Wówczas to byliśmy fałszywymi świadkami Bożymi, bo świadczyliśmy o Bogu, że Chrystusa wzbudził, którego nie wzbudził, skoro umarli nie bywają wzbudzeni. Jeśli bowiem umarli nie bywają wzbudzeni, to i Chrystus nie został wzbudzony. I daremna jest wiara wasza i jesteście nadal w swoich grzechach. Zatem i ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowani godni. A jednak Chrystus został wzbudzony z martwych i jest pierwiastkiem tych, którzy zasnęli. Boże, błogosław to słowo. Prowadź nas, Panie, przemów do każdego z nas. Poprosimy w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Niedzielę Wielkanocną obchodzimy w bardzo szczególny sposób zmartwychwstania Jezusa Chrystusa. Mówi, że obchodzimy to w bardzo szczególny sposób, ponieważ w zasadzie obchodzimy zmartwychwstanie w każdą niedzielę, ponieważ jest to Dzień Pański, Dzień Zmartwychwstania, ale dzisiaj w bardzo szczególny i jednoznaczny sposób obchodzimy to zmartwychwstanie. Paweł tu pisze i argumentuje do Greków o zmartwychwstaniu ogólnie i szczególnie o zmartwychwstaniu Chrystusa. Pisze, jeśli bowiem umarli nie bywają wzbudzeni, to chodzi o wszystkich ludzi, to Chrystus nie został wzbudzony. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna jest wiara wasza. Jesteście w swoich grzechach.
Grecy w zasadzie nie widzieli sensu zmartwychwstania ciała, ponieważ w ich światopoglądzie dusza była piękna, a była zamknięta w więzieniu ludzkiego ciała. W tej filozofii śmierć wyzwala duszę. Więc dla nich to było głupota, żeby zwiastować zmartwychwstanie ciała. Po co? W obliczu wątpliwości i sceptycyzmu apostoł Paweł dał solidne argumenty dla zmartwychwstania oraz wysnuł wnioski, jeśli nie ma zmartwychwstania, co to znaczy dla naszej wiary? Napisał wyraźnie. A jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna jest wiara wasza. Daremna. Zmartwychwstanie Jezusa jest doktryną, na której polega całe chrześcijaństwo. Jeśli ona nie jest faktem historycznym i prawdą, cała wiara w Jezusa jest daremna. Jeden filozof, Douglas Groothuis, powiedział coś takiego. Spośród wszystkich religii świata tylko chrześcijaństwo twierdzi, że opiera się na zmartwychwstaniu jego boskiego założyciela. Żadna inna religia czy światopogląd nie czyni tak śmiałych i konsekwentnych roszczeń. Zmartwychwstanie Jezusa jest centrum chrześcijańskiego światopoglądu i chrześcijańskiej pobożności. Ewangelia nie kończy się wraz ze śmiercią Jezusa, ale mówiąc o pustym grobowcu, o Jego wyglądzie i o zmartwychwstaniu Jezusa. Inny teolog, Norman Geisler, o tym napisał w ten sposób. Jeśli Chrystus nie powstał w tym samym ciele fizycznym, który został umieszczony w grobie, wówczas zmartwychwstanie traci swoją wartość jako dowód jego roszczeń do Boga. Zmartwychwstanie nie może zweryfikować, jak twierdzi Jezus, że jest Bogiem, chyba że został zmartwychwstały w ciele, w którym został ukrzyżowany. Prawda chrześcijańska opiera się na cielesnym zmartwychwstaniu Chrystusa. Chodzi o to, jeśli Chrystus nie został z martwych wzbudzony, wszystkie Jego słowa odnośnie tego, że jest Bogiem, że jest drogą, że daje ludziom żywot wieczny i tak dalej, to były takie puste słowa. Ale jeśli zmartwychwstał, no to wszystko jest prawda. Dlatego ci ludzie mówią, że całe chrześcijaństwo polega na tym. Ponieważ stwierdzenie Jezusa było tak daleko idące i tak bardzo i takie inne. Na przykład On mówi, że ja jestem drogą.
Drogą do Boga. Więc wyobraźmy sobie, że człowiek dzisiaj mówi nam, że jest drogą do Boga. No to co myślimy o tym człowieku? A gdyby zmartwychwstał, to moglibyśmy zwrócić uwagę na jego słowa. O to chodzi. Również zmartwychwstaniem jest centrum teologii chrześcijańskiej. Jest w centrum. Rzymian 10, 9 i 10 mówi tak. Bo jeśli ustami swymi uznasz, że Jezus jest Panem i wierzysz w swoim sercu, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Albowiem sercem wierzy się ku usprawiedliwieniu, a ustami wyznaje się ku zbawieniu. 1 Tesaloniczan 4,14. Albowiem jak wierzymy, że Jezus umarł i zmartwychwstał, tak też wierzymy, że Bóg przez Jezusa przywiedzie z Nim tych, którzy zasnęli. Wierzymy, że Jezus umarł, tak jak mówiliśmy w piątek, i zmartwychwstał. To jest centrum teologii chrześcijańskiej. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, następujące rzeczy byłyby niemożliwe. Pierwsze, zesłanie Ducha Świętego. Drugie, zbawienie przez związek z Jezusem, bo nie żyje. Nawrócenie grzeszników. Jezus jako głowa Kościoła. Jak On może być głową Kościoła, jeśli leży gdzieś tam w grobie? Przebaczenie grzechów. Wielkie posłannictwo. Ogólne to byłoby oszustwo, ponieważ jest napisane w Ewangelii Mateusza, że Jezus był zmartwychwstały i rozmawiał z apostołami i dał wielkie posłannictwo. Jeśli nie zmartwychwstał, to jest tylko naprawdę czyste oszustwo, fałszywe słowa. Żebyśmy szli i zrobili zamieszanie wśród religii świata, zwiastując, że tylko Jezus jest drogą. Ale jeśli zmartwychwstał, no to wszystko jest prawda. Wyzwolenie od mocy grzechu, pewność, że Ewangelia jest prawdą. Nasze zmartwychwstanie. Nie ma żywota wiecznego wtedy. I sąd świata przez Jezusa. Te wszystkie rzeczy byłyby niemożliwe, jeśli Jezus nie zmartwychwstał. Zmartwychwstanie udowodni, że Jezus nie był fałszywym prorokiem. Rzymian 1,4 stwierdza, który według ducha uświęcenia został ustanowiony Synem Bożym w mocy przez zmartwychwstanie. Ludzie z każdego pokolenia starali się jakby odwrócić śmierć. Przynajmniej pragnęli, żeby ci, którzy poszli do grobu, mogli do nas wrócić. Zmartwychwstanie potwierdziło w mocy boskość Syna Bożego, ponieważ uwiarygodniło Jego słowo o sobie.
Kilka razy Jezus mówił o tym, że będzie zbudzony z martwych. Ewangelia Mateusza 16:21. Od tej pory Jezus zaczął tłumaczyć uczniom swoim, że musi pójść do Jerozolimy, wiele wycierpieć od starszych arcykapłanów i uczonych i musi być zabity i trzeciego dnia zbudzony z martwych. Ewangelia Mateusza 17:9. A gdy schodzili z góry, przekazał im Jezus, mówiąc: nikomu nie mówcie o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zostanie wskrzeszony z martwych. 20 rozdział, 18 i 19 Ewangelii Mateusza. Oto idziemy do Jerozolimy, a Syn Człowieczy będzie wydany arcykapłanom oraz uczonym w piśmie i skażą go na śmierć i wydadzą go poganom na pośmiewisko i na ubiczowanie i na ukrzyżowanie, a dnia trzeciego zostanie zbudzony z martwych. Czyli Jezus przepowiedział swoje zmartwychwstanie. Gdyby tak się nie stało, On był fałszywym prorokiem. Mówi o czymś, który się nie spełniło. Jeśli Jezus był fałszywym prorokiem, tak jak Paweł napisał w naszym fragmencie, nasza wiara jest co? Daremna. Daremna. Paweł dalej pisze w 19 wersecie tego fragmentu naszego: jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Dlaczego? Ponieważ żyjemy w wstrzemięźliwości i w poświęceniu w tym życiu. I jeśli Jezus nie żyje, to jest tylko jedna fikcja. Chciałbym dać trochę dowodów dzisiaj na zmartwychwstanie Jezusa. Parę faktów odnośnie tego wydarzenia, żeby udowodnić, pokazać wam, że tak się stało. Po pierwsze, należy podkreślić, że Jezus umarł na krzyżu, a nie zemdlał. Rzymianie byli ekspertami w kwestii zabijania ludzi. Co prawda ukrzyżowanie ludzi było praktyką z Asyrii i Babilonii. To jest ważne, ponieważ niektórzy mówią, że tylko Jezus zemdlał na krzyżu, a nie umarł. Nie załamali nóg Jezusa, ponieważ umarł w miarę szybko. Wbili włócznie w jego bok. Jest napisane w Ewangelii Jana, 19 rozdział, 31 i dalej. Jezus naprawdę umarł na krzyżu i został pochowany. Umarł.
Drugi punkt. Jeśli ktoś chciałby rozpocząć światowy ruch religijny, jakaś nowa religia, zabijanie lidera przez ukrzyżowanie nie jest najlepszym sposobem, żeby rozpocząć jakąś nową religię. Śmierć na krzyżu nie tylko była okrutna, lecz haniebna w oczach ludzi. Krzyż był użyty przeciwko najgorszemu elementowi społeczeństwa. Jeden historyk wytłumaczył to w ten sposób. Dla ludzi ze starożytnego świata, Greków, Rzymian, barbarzyńców i Żydów, krzyż nie był kwestią obojętności, tylko jak każdy rodzaj śmierci. Było to całkowicie obraźliwy przypadek w pierwotnym znaczeniu tego słowa. Kamień. Kamień. Bo czytamy w Ewangeliach, że był ogromny kamień przy grobie. Kamień, żeby blokować grób, ważył w granicach 200 kilo. 200. Z archeologii wiemy, że różne kamienie do blokowania grobów były użyte w czasie Jezusa. Najprawdopodobniej typ kamienia, który blokował grób Jezusa, to okrągły kamień dyskowy. Taka ogromna, takie kółko dla bogatych ludzi. Nie każdy stać na to, ale Józef z Arymatei był bogatym człowiekiem, więc jego na to stać. Było umieszczone w rowach, jakby tory, i tylko trzeba było lekko popchnąć i kamień wszedł w dół. Tylko problem jest, jak odwalić ten kamień. Nie jest możliwe, że jedna osoba mogłaby sama odsunąć od środka. Nie jest fizycznie możliwe. To więc jeśli Jezus tylko zemdlał na krzyżu i jakoś tam uwolnił, nie jest możliwe. Potrzebne było dwaj albo trzej, żeby po prostu na zewnątrz odwalić kamień. Ponadto był jeszcze jeden element z grobem Jezusa. Zapraszam do Ewangelii Mateusza, do 27 rozdziału. 65 i 66 werset. Ewangelia Mateusza 27, 65, 66. Rzekł im Piłat: macie straż, idźcie, zabezpieczcie grób, jak umiecie. Oni poszli i zabezpieczyli grób, opieczętowując kamień i stawiając straż. Czy wiecie, co to znaczy zabezpieczyć grób? Kiedy mówimy o tym, żeby grób zabezpieczyć.
Kamień mógł być zapieczętowany tylko w obecności rzymskich strażników, którzy byli u władzy. Celem tej procedury było uniemożliwienie komukolwiek manipulowania zawartości grobu. Po sprawdzeniu przez strażnika grobowca i umieszczeniu kamienia na miejscu, na skale rozciągnięto sznurek, który został przymocowany na drugim końcu gliną uszczelniającą. Ostatecznie gliniane opakowanie było stemplowane oficjalnym sygnatem rządu rzymskiego. Więc nikt nie mógł po prostu tylko przyjść do tego grobu i ruszyć kamień bez naruszenia tego sznurku i tego sygnatu rządu rzymskiego. Więc to zapieczętowanie nie było tyle siły, że zapobiec komuś otwieranie grobu, ale było wskaźnikiem dla straży, czy ktoś otwierał grób. Straż. Czy zastanawiało się kiedyś nad tym, co by się stało, gdyby straż ogłosił, że ktoś okradł ciało? Rzymscy żołnierze, którzy pozwoliliby ukraść ciało z zabezpieczonego grobu, zostaliby zabici przez władze i nie mogliby powiedzieć ludziom o tej kradzieży. Jeśli Jezus nie zmartwychwstał, jak Ewangelie mówią, nie jest po prostu możliwe myśleć, że straż by pozwoliła na kradzież. Chrystus zmartwychwstał. Kobiety przy grobie. W każdej Ewangelii czytamy, że właśnie kobiety były przy grobie Jezusa i zobaczyły zmartwychwstałego Syna Bożego. Maria Magdalena oraz inni są przedstawione w każdej Ewangelii. W Ewangelii Mateusza, Marka, Łukasza i Jana. To jest bardzo ciekawe. W pierwszym wieku kobiety miały niski status społeczny i ich świadectwo nie było często traktowane za wiarygodne. Znowu, jeśli apostołowie chcieli rozkręcić jakąś nową religię na podstawie fałszywego zmartwychwstania lidera, po co mieć kobietę za świadka w pierwszym wieku? Fakt, że Ewangelie mówią o tym, że właśnie kobiety pierwsze zobaczyły Jezusa, podkreśla wiarygodność ich świadectwa. I jeszcze jedna ciekawostka. W Palestynie za dni Jezusa co najmniej 50 grobów proroków lub innych świętych osób służyło jako miejsce kultu religijnego.
Groby proroków tak zwane. I miały kult przy tych grobach. Nie ma jednak dowodów na to, że taka praktyka była związana z grobem Jezusa, ponieważ grób jest pusty. Wydaje się więc, brak czci przy grobie Jezusa jest potężnym dowodem na to, że grób był pusty. I ostatni punkt w udowodnieniu zmartwychwstania Jezusa jest w ilości świadków zmartwychwstania Syna Bożego. W procesach na podstawie dwóch albo trzech świadków sprawy mogą być ustalone. Chodzi mi o jakiś sąd powszechny. Masz trzech świadków, czterech i to wystarczy, żeby ustalić fakty. Zwróćcie uwagę na ilu świadków było na zmartwychwstanie Jezusa. Maria Magdalena, to Ewangelia Jana, Maria z innymi kobietami, Ewangelia Mateusza, Piotr, dwóch uczniów, Ewangelia Łukasza 24, 13, 35, 10 uczniów bez Tomasza, 11 uczniów, 7 uczniów, wszystkich uczniów podczas wielkiego posłannictwa, 500 braci, Jakub, wszyscy apostołowie, Dzieje Apostolskie 1, 4, 8 oraz apostoł Paweł. W zasadzie w sądzie powszechnym taka ilość świadków zupełnie wystarczyłoby, żeby ustalić prawdę. Paweł jest też również ciekawym przypadkiem. Po co on miał diametralnie zmienić swoje życie od judaizmu na jakiś nowy ruch religijny, który prześladował, jeśli nie spotkałby zmartwychwstałego Jezusa? Po co? Wróćmy do naszego tekstu przewodniego. Jeśli bowiem umarli nie bywają wzbudzeni, to i Chrystus nie został wzbudzony. I jeśli Chrystus nie został wzbudzony, daremna jest wiara wasza. Jesteście jeszcze w swoich grzechach. Jeśli Chrystus nie został z martwych wzbudzony, nasza wiara jest nieprawdziwa i daremna. Jednak fakty pokazują jednoznacznie, że wrócił ze śmierci do życia i żyje. W ten sposób uwiarygodnił wszystkie obietnice swoje i słowa. W 18 i 19 wersecie Paweł też pisze: Zatem i ci, którzy zasnęli w Chrystusie, poginęli. Jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie, jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni. Paweł podkreśla, że jeśli nie ma zmartwychwstania, ci, którzy umarli w Chrystusie, poginęli, nie wrócą. Nie ma żywota wiecznego. To jest koniec życia. Po co żyć dla Królestwa Niebiańskiego dzisiaj, jeśli faktycznie go nie ma? Po co? Tradycja? Chodzić do kościoła, bo jest fajnie i tak należy. Komuniści byli konsekwentni. Jeśli nie ma Boga i zmartwychwstanie jest oszustwem, po co żyć, jak to było prawda? Oni byli konsekwentni. Apostoł pisze, że jesteśmy ze wszystkich ludzi najbardziej pożałowania godni, jeśli tylko w tym życiu pokładamy nadzieję w Chrystusie. Po co się modlić? Po co tak się poświęcać? Po co mieć różne trudności z powodu powiązania z Chrystusem? Trochę głupie, prawda? Jeśli jest to oszustwo. Pastor John MacArthur powiedział coś takiego. Mieć nadzieję w Chrystusie w tym życiu będzie tylko jako nauczanie, głoszenia, cierpienia, wyrzeczenia i praca całkowicie za nic. Jeśli Jezus jest martwy, to On nie tylko nie może nam pomóc w odniesieniu do życia, czyli teraz, i nie jest w stanie nam pomóc. Jeśli nie może udzielić nam życia wiecznego, nie może poprawić naszego ziemskiego życia. Jeśli nie jest żywy, gdzie byłoby naszym źródłem pokoju, radości i satysfakcji teraz? Życie chrześcijańskie jest po prostu kpiną i tragicznym żartem. A Paweł pisze w 20 wersecie, a jednak Chrystus został wzbudzony z martwych. Zmartwychwstanie naszego Pana dla odrodzonych ludzi jest powodem do radości i pociechy. Jezus zmartwychwstał. Natomiast dla innych to jest również oświadczenie ich zguby. Jezus nauczał o powszechnym zmartwychwstaniu wszystkich na wzór Jego zmartwychwstania. Zapraszam do Ewangelii Jana, do 5 rozdziału. Bo Paweł też pisze o tym w liście do Koryntian, ale w bardzo szczególny sposób Jezus podkreślił to ogólne zmartwychwstanie w Ewangelii Jana.
Piąty rozdział, 28 i 29 werset. Powiedział Syn Boży: nie dziwcie się temu, gdyż nadchodzi godzina, kiedy wszyscy w grobach usłyszą głos Jego. I wejdą ci, co dobrze czynili, by powstać do życia, a inni, którzy źle czynili, by powstać na sąd. Justyn Męczennik to jest chrześcijanin z pierwszych wieków Kościoła, chyba drugi wiek. Napisał: piekło jest miejscem dla tych, którzy źle żyli i nie uwierzyli w rzeczy, które Bóg na nas nauczał przez Chrystusa. Dzisiaj rzadko rozmawiamy o sądzie i piekle w kontekście zmartwychwstania, ale Jezus tak zrobił w Ewangelii Jana. Niedawno temu słyszałem słynne kazania pastora Jonathana Edwardsa, głoszone w dniu 8 lipca 1741 roku. Grzesznicy w rękach rozgniewanego Boga. 10. punkt kazania brzmi następująco. Bóg nie nałoży na siebie jakiegokolwiek zobowiązania, nie związał się z żadną obietnicą, żeby zachować jakiegokolwiek człowieka przed piekłem, nawet przez chwilę. Bóg z całą pewnością nie dał żadnej innej obietnicy, czy to życia wiecznego, wybawienia, bądź zachowanie przed wieczną zgubą poza tym, co jest zawarte w przymierzu łaski. To więc z jednej strony rozmawiamy w radości o żywocie wiecznym, dla innych zmartwychwstanie oznacza również sąd. Że to jest prawda, to co Jezus mówił. I po co Bóg wezwa ludzi na sąd i piekło? Czy On nie jest Bogiem miłości? Bóg jest Bogiem miłości, ale równocześnie jest Bogiem sprawiedliwości. My znamy Jego przykazanie. Nie będziecie mieli innych bogów obok mnie. Nie czyń sobie podobizny czegokolwiek. Pamiętaj o dniu sabatu, aby go święcić. Nie nadużywaj imienia Pana Boga Twojego. Nie kradnij, nie pożądaj w domu bliźniego swego. Bóg nie jest jak człowiek. On nie patrzy przez palce na takie rzeczy. Jego sprawiedliwość wymaga sprawiedliwej zapłaty za grzech. I właśnie Chrystus w swej miłości sam zapłaci. To jest to, co Jan mówił w piątek. Tetelestai, wykonało się, że Jego ofiarę zapłaciło za grzech. Ale bez tej ofiary, bez wiary w to, człowiek idzie na sąd i na zmartwychwstanie, na piekło. Podsumowując, zmartwychwstanie Jezusa uwiarygadnia wszystkie obietnice Jego w Słowie Bożym, pozytywne i negatywne.
Dla chrześcijan jest to powód radości, ponieważ wiemy, że mamy zapewnione miejsce w następnym świecie. Nie żyjemy daremnie. Dowody są jednoznaczne, że Chrystus zmartwychwstał i grób jest pusty. Pusty. Nie ma ciała Jezusa i nie zostało kradzione. Po prostu coś takiego jest niemożliwe. Grób jest pusty. To więc dla niektórych to jest powód do radości. Dla innych to jest znak sądu i potępienia. Jezus chce cię zbawić. Zmartwychwstanie jest prawdziwe. Oddaj swoje życie Jezusowi i będziesz zbawiony. Doświadczysz Jego mocy w życiu i masz mieszkanie w niebie po twoim zgonie. Tak jak Paweł powiedział, a jednak Chrystus został zbudzony z martwych i jest pierwiastkiem tych, którzy zasnęli. Amen. Powstajmy, zapraszam do wspólnej modlitwy.